Cześć!
See anything?
Webshot. Dupa!
You boys run along. I'll be busy here for a while.
<laughs> Zboczeńcy, popatrzcie sobie. Dobra, nie. Ej! Oddychaj! No już zmuś ją do parcia.
I've tried to forget.
Próbowałem zapomnieć.
I've tried so hard to forget.
Tak bardzo próbowałem zapomnieć.
These men are from F.E.A.R.
Ci ludzie są z F.E.A.R. Na czas tej operacji będą wchodzić w skład naszej jednostki.
They're special attachments to our unit for the duration of this op.
Zajmą pozycję na szatnicy, mają ocenić naturę tego zagrożenia, my mamy utrzymać ich przy życiu.
They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive.
Nie atakujcie wroga, pamiętajcie, że nie mamy do czynienia z typowymi złymi chłopcami.
Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest.
Drużyna 1 wkroczy od południowego zachodu, drużyna druga od północy.
Team 2 will approach from the north.
Po ukończeniu zwiadu spotkamy się i będziemy czekać na dalsze rozkazy.
Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders.
Spociłem się. W porządku, zbieramy się.
Okay, let's saddle up.
Cześć, geju. Interwał drugi, inflacja, pierwsze spotkanie. Sytuacja. Paxton Fettel zdołał umknąć agentom F.E.A.R. w Airburn, po czym utracono jego namiar. Na miejscu wydarzeń znaleziono zwłoki niezidentyfikowanego mężczyzny. Satelita szpiegowski Hannibal 3 sfotografował pokaźne siły repliki w pobliżu oczyszczalni ścieków South River. Misja. Agenci bojowi F.E.A.R. przyłączą się do żołnierzy sił specjalnych Delta, SWOT D w celu ustalenia rozmiaru potrzebnych sił interwencyjnych. Oddziały nie powinny atakować wroga, dopóki nie zostaną ostrzelane. Technik F.E.A.R. Jin Sun Kwon pozostaje w Auburn, by przeprowadzić oględziny. Tak, wiem, źle czytam. Good. O, helikoptery! Jakie fajne. Nie, sorry. Dobra, przestanę. Z kim siedzę? Ej, ja chcę jakiegoś pedzia koło mnie. Dobra, nie będę mówił pedzia. Ostatnio to omawiałem, więc cicho. Chodźmy coś no właśnie. Sru! I punkt.
Den Mother, this is Little Bird. We're on the ground.
Ma... Gdzie punkt kontrolny? Miał być punkt. Cześć.
Since you're on point, see if you can get this gate open.
No nie walcie.
I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Oj tam, oj tam się czepiasz. A, punkt kontrolny, punkt kontrolny. Kucnij, powstań, power. Padnij, powstań, Power Rates. Sorry, mylę reklamy. Chociaż nie wiem, nie było żadnej reklamy z kucaniem, ale to szczegół. Czepiacie się szczegółów. Tak tu podświetlę.
O, Fetel miał obiad. Smacznego. Dobra robota, wracaj. Pochodzenie znane. Co tu dzieło jest? Tam, uwaga! Mały ptaszku, jaką ma sytuację? Odbiór. Mały ptaszku, zgłoś się. Tracę twój sygnał. Jeśli mnie słyszysz, spotkaj się ze mną w kotarza, dom Jankowskiego. O! Szatan ich opętał. O! Fajne kości. Sytuacja. Stan nieznany. Oba oddziały umilkły, a monitory oznak życia agentów F.E.A.R. nie działają. Zakłócenia uniemożliwiają rozpoznanie satelitarne. Misja. Agenci, którzy przeżyli, powinni się przegrupować i opuścić teren misji do chwili przybycia posiłku. Spotkać się z oddziałem Jankowskiego. A to ten taki szkielet, ja chcę takiego do domu. To, a ty masz fajną czachę. I w czachę. Ta dziewczynka, co tam była, to się przekonacie później, kto to jest. Nie będę wam zdradzał, spoilerował, pochodzenie nieznane, ale mogę jedynie tak powiedzieć, że ona się będzie często pojawiać i straszyć.
They just started shooting.
Nagle zaczęli strzelać, pomóż. O, spowolnienie znowu. Rozumiem, utrzymać pozycję i przewidzieć siły przeciwnika. O, czy tak ciemno musiało być? Jaki gnój. A widzieliście, taki ninja. No co tu zmywać podłogę nim? <laughs> Tak to wygląda. Jebudup. Który to? Fajnie, ej, kapie krew. Chcę taką na święta. O. Z, żeby skorzystać z apteczki. Rozumiem, rozumiem. Znaczy nie, ale rozumiem. Powtarzam tak tekst ciągle. Może nie jest fajny, ale jest fajny. Leć! Lubię tu fizykę tych wszystkich itemów. Druga apteczka, mam nadzieję, że z niej będzie jak najmniej korzystać. A, teraz...
A dobra, rozwalam normalnie. Ciemno jest jak w dupie. Kucnij! Żołnierzu! A nie pingwiny z Madagaskaru by się wstydziły. I punkt kontrolny, jo! No! Już.
All elements be advised that Echo Zero isn't responding. Command, this is Echo 7. Should we investigate? Negative. I'll dispatch a
Skończyłeś jak mielonka. Może nie mielonka, ale... Takie skradanie się, taki Splinter Cell. Muszę sobie od kumpla pożyczyć Splinter Cella. To też go nagram. Pamiętajcie, że z zaskoczenia go wziąłem. Trzeba zaznaczyć, że tu inteligencja. Kurde. On mnie szok. Aj, spowolnienie tempa. Uwaga. Który jeszcze taki mądry? Dobra, mam już trochę amunicji. Trochę życia potracić, to troszkę. Na średnim by było trudniej. Słaby jestem w strzelanki, ale w takich większości postaram się takich, co znam już, przeszedłem tak parę razy. To postaram się... A, wzmocnienie zdrowia. To postaram się grać już na wyższym poziomie. Nie na niskim, tylko na średnim, na przykład zwykłym.
We've reached the first marker. Roger, Echo 6. Secure the area. Intruders have incoming. Take cover!
<laughs> Zabrali mi tylko 5 HP. Jakieś to niesprawiedliwe. A, jest tu ktoś coś, co oberwał? Ty. O, patrzcie. Może trochę przesadzone. Tam później wejdę, bo jeszcze tam jest coś typu granaty, które są bardzo przydatne. Aha, już sam nic nie widziałem. Więc wiecie. O, to! Ciebie się najmniej tu spodziewałem. Aha, to dopiero trzeba stamtąd. Nie wolno broni. Chrzanić zasady. Ja sram na zasady. Tam ktoś jest. Aaaa! Rzeźnia. Rzeźnia! O, tą broń też kocham. Ta broń jest moją kochanką. Już mu zabrałem spluwę. Masz jedną nową wiadomość. Tak, mówi head z księgowości. Nie wiem, co się dzieje, ale słyszałem jakiś hałas. Słyszeliście tam coś?